Proszę Państwa, bardzo, bardzo ważna informacja. No nasze działania przynoszą naprawdę duże efekty. Już nie tylko Tusk będzie chronił polskiej granicy, prawda? Jakież to jest śmieszne. E, nie tylko będzie tutaj leżał plackiem i blokował Niemcom antypolską politykę. No, fałszywie, na pozór, ale jednak. W tej chwili trwa wielka, zmasowana akcja medialna na to, żeby pokazać nas w oczach społeczeństwa jako ludzi odrealnionych, ludzi, którzy nie wiedzą, po co tutaj są, że reagują na... że są niczym Don Kichot, który poszukuje, poszukuje wroga i przeciwnika tam, gdzie go nie ma i że nie mamy żadnego poparcia społecznego, no bo przecież jak jesteśmy tak odrealnieni, to tego poparcia społecznego nie mamy. I teraz potrzebujemy waszej ogromnej pomocy, naprawdę ogromnej pomocy. Powiem tylko tak, od wypowiedzi Donalda Tuska, który mówił o tym, że jesteśmy jakimiś grupami tam bojówkarzy, czy e, skrajnymi, radykalnymi, e, które tutaj e,